Witam Was bardzo serdecznie w grze Tremulous lub Tremulous, jak to woli, ja mówię Tremulous. Mam nadzieję, że słychać już dźwięki z gry, jak i też mój głos. Mam też wielką nadzieję, że FPS z gry oraz rozgrywki będzie na zadowalającym poziomie. Tak to sobie określę, więc odświeżmy sobie listę serwerów. I powiem wam, że nie będziemy tutaj grać. Chcę wam tylko pokazać formę rozgrywki, ponieważ pierwszy filmik jest bardziej informacyjny, reklamujący tą grę. Jak widzicie, w tą grę mimo wszystko ktoś gra. Nie jest to gra zapomniana, nie jest to gra, gdzie, jakby to określić, że nie ma ludzi po prostu na serwerach. Jak widzicie, jest 30 osób na jednym serwerze, gdzie jest 61, na drugim jest 14, na kolejnym 9, 9, 9, potem jest 5 osób, dwie osoby, które na pewno sobie coś tam grają między sobą, tak to trzeba określić, testują grę. Potem są osoby, które po prostu sobie weszły, aby obadać daną grę. Co więcej mogę powiedzieć, jest to gra typowo sieciowa, nie ma tutaj żadnego singla czy grania z botami, nie ma czegoś takiego, nie ma czegoś takiego, nie możemy sobie narzucić botów. A może można, nie wiem, mogę się mylić, ale jeśli by tak było, to w pierwszym filmiku stworzyłbym sobie kilka botów, aby rozgrywka była w miarę jakoś tam urozmaicona. Więc prawdopodobnie nie da się tutaj grać z botami. Tak jak w innych sieciówkach. Jak mówiłem to w pierwszym materiale o Tremulous, gra nawiązuje, mogłem się pomylić w pierwszym materiale, nawiązuje i wzięła pomysł od Natural Selection, jeśli się nie pomyliłem, 2, ponieważ autorzy projektu Natural Selection 1 Stworzyli daną grę, bodajże jak czytałem na Wikipedii chyba 2000, na pewno dużo, dużo szybciej niż powstała ta gra. Później to rozbudowywali, a autorzy tej gry lub tego projektu po prostu podchwycili ten pomysł. Problem w tym, że Natural Selection 2 na system Windows do kupienia jest bardziej i dużo głębiej rozbudowany. Więcej klas, dużo lepsza grafika, no i także różne pomysły tam właśnie to jest tworzone. Tutaj jak takiej rozwijania tego pomysłu po prostu nie widać, nie ma progresu, bo to jest chyba rozwój, jest stagnacja, ale jak widzicie sami, albo raczej możecie zauważyć, są osoby, w którym się podoba ta rozgrywka albo ten poziom rozgrywki, który właśnie prezentuje Tremulous i na którym się zatrzymał, na której się zatrzymał. Więc wejdźmy sobie do którejś rozgrywki. Jeszcze sobie odświeżę. O, już się pozmieniało. Co jest fajne, tu mamy join, tu mamy back. I obejrzymy sobie, dokładnie obejrzymy sobie daną rozgrywkę, nie będziemy brać w niej udziału, ponieważ gdzie to jest? O, możemy sobie wybrać kategorię obserwatora. Czyli będziemy ograniczeni przez ściany oraz tunele, czyli nie będziemy mogli wchodzić poza planszę, nie będziemy mogli dryfować pomiędzy ścianami. No, obecnie to możemy robić. I właśnie ten tryb obserwatora, zaraz go wybierzemy. O, i jesteśmy ograniczeni, nie możemy przejść przez ścianę, nie przenikamy, jesteśmy ograniczeni do tego, co nam... Kurczę, ale mi się grafika w ogóle zepsuła jakoś. Albo się gra zmieniła, albo kurczę, ja coś mam z sterownikami karty graficznej. I obecnie obserwujemy rozgrywkę Zaraz sobie zobaczymy. Jest więcej alienów. Aliens niż humans. Więc no, rozgrywka jest można powiedzieć przesądzona, bo jeśli alieny dotrą rozwojowo do formy przedostatniej lub ostatniej, to z ludźmi może być kiepsko. O właśnie, o tym mówiłem. Może być kiepsko. Ostatnia to są przedostatnie albo ostatnie już formy alienów właśnie. Tutaj podążymy, oni nas nie widzą. Te małe gówienka to są początkujące. Tak wygląda początkująca forma właśnie aliena, potem zmienia się w tak jakby pajęczaka, później w kolejne takie formy. To duże to już jest kolejna forma z większą ilością energii, mocniejsza i szybsza. Ludzie na razie, jak widzę, to już mamy dwóch. Przepraszam, że tak latam po tej mapie, no ale chcę wam pokazać gdzieś akcję, gdzie no. No, ludziom cienko się wiedzie, bo jak widzę, nie ulepszają w ogóle broni. Raz, no, znaleźli się osoby, które ulepszają, ale no, do tych dużych to już powinny być pancerze, opancerzone mechy, coś takiego. Ludzie z pancerzami. Ta forma alienów, a nawet już jest dwóch, jeden średni, jak widzicie, tu pajęczak taki. O, to jest średnia forma. Jest w stanie już zaczynały dopałki. Właśnie jest to, że za zabijanie alienów ludzie mają kasy i potem ulepszają bronie, czy na przykład co tam? Albo pancerze wykupują sobie różne bajery, ten wykupił. On sobie w ogóle kupił. Jesus. Co ty? Co z tym zrobić? Wziął tam na No, jak mówiłem, za długo koleś z tym nie pożył. No, a tu już alieny robią małą sieczkę, bo jeśli alieny są w stanie dotrzeć tutaj do tego pola, a widzę, że ludzie w ogóle wycofali się do obrony tutaj, a nie mają w ogóle wieżyczek pobudowanych, są tylko dwie. To cienko to poprzędą. Możecie mi wierzyć, a na razie to słychać jak... I właśnie na tym polega Tremulous lub Tremulous. Gdzie... O, jest, są jest. Tak jak mówiłem, że pancerze, dużo lepsze ulepszenia. No ale już tu się sypie wszystko. Wieżyczka jedna poszła, jeden naprawczy, jeden budowniczy, jeden mocniejszy żołnierz, no już mamy dwóch. No to już coś się zaczyna dziać, to już jest coś. Teraz ludzie powinni zacząć przypuszczać szturm, jeśli chcą to wygrać, bo musieliby zacząć rozwalać strukturę Aliens, inaczej nic z tego nie wyjdzie. Jak widzicie, no przed chwilą jak patrzyłem, był skład, że Aliens miało więcej osób po swojej stronie. Obecnie już dołączyły się brakujące osoby, dołączają się kolejne. Co daje nam, no, wyrównaną walkę. Nawet już teraz jest trzech obserwatorów, na dole widać ich. I po stronie ludzi jest więcej osób już, przewaga o jednego. No, już się dołączyła kolejna osoba, potem tu już jest wyrównane. Jak widać, jest rotacja nieco ludzi wychodzących. Ludzi wychodzących.
I co jest w tym dziwnego, nie spotkałem się jeszcze z czymś takim, żeby tu było pusto. Nawet w nocnych godzinach jest tu masa osób, nawet można spotkać więcej osób, które grają właśnie w Tremulous. Więc chciałem wam pokazać to, że pierwszy film miał być takim informacyjnym, pokazującym może nie mechanikę, ale na czym ta gra polega. Tu już macie czystą rozgrywkę, czyli kwintesencję tego, czym ta gra jest. Tu w bazie ludzi, która jest cały czas atakowana i ludzie się mocno bronią. Nie zawsze tak jest, już wam mogę to powiedzieć, ponieważ w niektórych przypadkach bywa tak, że to ludzie nacierają. Zaraz się przeniesiemy do bazy Aliens. I tutaj mamy bazę Aliens. To jest druga droga dotarcia do tej bazy, gdzie właśnie tu ludzie atakują, nacierają, ale zazwyczaj nacierają z tego tutaj, z tej półki, z tej drogi. I po prostu próbują przejąć i rozwalić matkę. Rozwalenie właśnie matki lub reaktora kończy grę i wiadomo jest, że ci, którzy rozwalą daną <clears throat> urządzenie lub, nie wiem, tą formę, czy co to jest, ten organizm, po prostu wygrywają daną rozgrywkę i możecie mi wierzyć, że ponownie ludzie wchodzą do kolejnego meczu na innej mapie. Osoby komentujące, jak widzicie na dole są osoby, o, już nawet przychodzą więcej tych osób i zaczyna się tu gromadzić. Na dole te przewijające się niki to są osoby obserwujące, obserwatorzy. I mogą oni komentować, co jest też bardzo fajną rzeczą, mogą komentować w swoim jakby gronie dany mecz, daną rozgrywkę, co jeszcze bardziej urozmaica formę obserwatorów, formę ci co grają, szczerze mówiąc, nie skupiają się na tym, ponieważ jak widzicie tutaj Aliens zaczyna, o, ludzie zaczynają chyba przyjmować trochę Więc zaczynają iść do przodu. Cała sytuacja się tak zmieniła, ale tu już mamy już latającego marina, czyli i zaczynają przejść do przodu. Może ich, o, pójdziemy, to sobie zobaczymy i to będzie na tym skończę film. Jak zaatakują właśnie bazę alienów. I tu zaczyna się właśnie zdobywanie tej jakby pola. Zaczyna się nawet, jak widzicie, głosowania. Nie wiadomo, czy nie będzie... Aha, żeby zmienić na mapę na większą. Musi być przewaga 60%, nie będzie 60%, nie zmienią. Wątpię, żeby zmienili, ponieważ na tej mapie jak zauważyłem, najwięcej ludzi gra. I jakoś mi się to nie nudzi. Na góry można zobaczyć komunikaty odnośnie dołączeń do gry, znaczy do danego meczu i nawet jako obserwatorzy. Kolejne głosowanie. A, żeby następna mapa była mniej niż 6. Raczej to nie przejdzie. 3 na 3 wątpię. Musi być przewaga 60%. Musiałoby się, prawie wszyscy musieliby się zgodzić. No ale jak widzicie, przewaga alienów zmalała, się zmęczyli, a zaczęli naciągać ludzie, stracili w bazie alienów. I zaczynają no, robić pod górkę. I właśnie na tym polega ta gra, że w pewnej chwili po prostu zaczyna się... Trzeba grać zespołowo, to jest po pierwsze, trzeba się wspierać, trzeba działać zespołowo i trzeba mieć też na uwadze to, że się nie gra samemu, ale w której gra się z kimś. I jak widzicie, ludzie zaczynają przejmować terytoria, które stracili na początku, znaczy bronili, a teraz atakują matkę, aby to wygrać i może na tym skończę, bo prawdopodobnie to już jest wygrana ludzi. A GG, czyli good game. No i alieny przegrały. I na czym kończę ten filmik, aby pokazać wam, jak to właśnie dokładnie wygląda. No, tak wygląda wygrana. Więc trzymajcie się, mam nadzieję, że podobała wam się ta rozgrywka, podobało się wam. O, to jest dość duża mapa. To powiem wam, że tu mogą być No, niezłe jaja. Ale to już możecie sobie lubić, jeśli będziecie chcieli sprawdzić, to możecie to sobie zrobić, ponieważ gra jest za darmo. Jest ona na systemie na pewno Linux, nie wiem jak na Windows, ale prawdopodobnie jest to gra multiplatformowa, więc będziecie mogli sobie ją sprawdzić także na systemie Windows, jeśli nie preferujecie Linuxa. To by było na tyle. Z tej strony Mariusz, trzymajcie się.